Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek śmiało mógłby być zrobiony w stylu telezakupów Mango, bo czy znacie to uczucie, kiedy chcecie przyrządzić sobie herbatę w mikrofalówce i okazuje się, że woda w wstawionej do urządzenia szklance nie nagrzewa się dokładnie w ten sam sposób, jak czyni to w momencie, kiedy korzystacie z kuchenki czy z czajnika elektrycznego? No właśnie. Jak żyć, można w tej sytuacji zapytać. Na szczęście możemy mieć coś do zaproponowania. Konkretnie coś do zaproponowania mogą mieć chińscy naukowcy, którzy zbadali ten fenomen nierównomiernego nagrzewania się cieczy w szklance, w mikrofalówce. Więcej o tym za chwilę po segmencie sponsorowanym, bo dzisiaj patronat nad odcinkiem obejmuje Nokia. Ale zanim odżyją w Was nostalgiczne wspomnienia o najbardziej wciągających grach na komórkę i najbardziej niezniszczalnych telefonach komórkowych, spieszę tutaj doprecyzować, że chodzi o konferencję. Konferencję Test Dive, która jest przygotowana, można tak powiedzieć, dla testerów oprogramowania, czy mówiąc nawet bardziej ogólnie, wszystkich osób, które są związane z rozwojem kodu i jego wdrażaniem. Konferencja odbędzie się 21 października w formacie online. Wy zapisać możecie się do 20 października, do czego serdecznie zachęcam, bo po pierwsze konferencja jest darmowa, po drugie odbywa się bezpiecznie, to znaczy w formacie online, po trzecie można na niej będzie usłyszeć ekspertów w swoich dziedzinach i po czwarte będzie można wygrać nagrody w postaci e-booków. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, co na ten temat mają do powiedzenia prelegenci, no to zajrzyjcie do linku w opisie. Ja mogę od siebie dorzucić jeszcze takie dwa tajemnicze słowa kluczowe, które są związane z tą konferencją, przynajmniej tak mi powiedziano. Bitcoin i niebezpiecznik. Tak w temacie mojego kanału. A patronat objęła nad konferencją Akademia Górniczo-Hutnicza z Krakowa, więc zapraszam, link w opisie. My lecimy dalej. Lecimy dalej z chińskim pomysłem, jak ugotować wodę na herbatę w mikrofalówce. Serio, dzisiaj będzie o tym odcinek. Więc generalnie mamy trzy sposoby na przekazywanie ciepła między materią. Jedno to jest promieniowanie. Tak dociera do nas światło ze słońca chociażby. Mamy też przewodzenie. W momencie, kiedy dwa ciała pozostają ze sobą w kontakcie, to, które jest cieplejsze, może przekazać część swojej energii temu zimniejszemu. Cieplejsze się ochłodzi, zimniejsze się ociepli. No i jest jeszcze trzeci sposób przenoszenia ciepła pomiędzy dwoma obszarami.
I jest to tak zwana konwekcja. Kiedy na przykład podgrzewamy wodę na herbatę w czajniku elektrycznym, to woda najcieplejsza jest przy grzałce, tam gdzie dochodzi właśnie do tego przekazywania ciepła na drodze przewodzenia. Ale kiedy taka woda się podgrzewa, to jak to ma miejsce w przypadku wielu innych materiałów, zmienia się jej gęstość. Konkretnie maleje, a te ciała czy te ciecze, które są mniej gęste, wypływają na wierzch na rzecz tych bardziej gęstych. W tym wypadku mniej gęsta, cieplejsza woda będzie więc płynęła do góry kosztem zimniejszej, która zbliży się w kierunku grzałki. Generalnie dojdzie do tego, że na skutek konwekcji będzie takie ciągłe mieszanie właśnie w takim układzie jak pokój, gdzie mamy grzejnik i otwarte okno, jak czajnik z wodą na kuchence elektrycznej, gazowej czy czajnik elektryczny. Ale gdzie w tym wszystkim jest kuchenka mikrofalowa, możecie zapytać. No więc generalnie pewnie w kuchni. Kuchenka mikrofalowa działa, ponieważ generuje pole elektromagnetyczne, którego częstotliwość jest dopasowana w pewien sposób do właściwości cząsteczek wody. Jest w stanie wprawić te cząsteczki w ruch, a ruch jest niczym innym jak ciepłem, czyli jeżeli poruszymy cząsteczkami wody, to wygenerujemy ciepło. I teraz wewnątrz kuchenki mikrofalowej, działającej kuchenki mikrofalowej, pole elektromagnetyczne jest w zasadzie wszędzie. I kiedy sobie wyobrazimy taką sytuację, że mamy trochę szkła ze szklanki, które także pochłania to promieniowanie elektromagnetyczne i wodę, która jest wystawiana na ogrzewanie w całej swojej objętości, dochodzi do takiej sytuacji, że mamy ciepłą szklankę, mamy ciepłą wodę na powierzchni, ale jednocześnie chłodniejszą poniżej. To nie jest dokładnie to samo, co w czajniku. I teraz pytanie, jak w ten sposób można zaparzyć herbatę? Przecież potrzebujemy wody, która ma jednolitą temperaturę i gdyby tylko istniało takie narzędzie, którym można by było zamieszać tę wodę i wyrównać tę temperaturę, to problem mógłby być do pewnego stopnia z głowy. Naukowcy opracowali posrebrzaną do połowy szklankę, dzięki czemu woda jest w pewien sposób osłaniana od działania promieniowania elektromagnetycznego, jest osłaniana od działania pola elektromagnetycznego w miejscu, gdzie zwykle najszybciej się nagrzewa, w związku z tym nagrzewa się szybciej od spodu, tak jak w klasycznym wydaniu w czajnikach, a więc dochodzi do konwekcji. Oczywiście rozwiązaniem jest też zwykła łyżeczka, ale zdecydowane brawa i ukłony dla chińskich badaczy, że poszli w tym nieszablonowym kierunku, rozwiązując w nieoczywisty sposób, wydawałoby się, prosty problem.
Oczywiście część z Was w tym momencie najprawdopodobniej zakrzyknie, ale jak to? Metal w kuchence mikrofalowej, tego nie powinno się robić. I generalnie jest to zdecydowanie prawda. Metalowe przedmioty <laughs> niezbyt dobrze współgrają z kuchenkami mikrofalowymi, natomiast możliwe jest takie zaprojektowanie naczyń z metalowymi elementami, żeby te elementy miały odpowiednią geometrię i znajdowały się w odpowiednio słabym polu. Mówiąc odpowiednio, odpowiednio mam na myśli tak dobraną geometrię umieszczoną w tak słabym polu, że powstawanie jakichś iskier, zapłonów będzie zminimalizowane, ograniczone praktycznie do zera, więc generalnie jest to jak najbardziej wykonalne i z tego, co mi wiadomo, przynajmniej na podstawie dostępnych źródeł, badacze, którzy są odpowiedzialni za to odkrycie, planują współpracę z producentami kuchenek mikrofalowych, żeby produkować akcesoria do podgrzewania w tych kuchenkach płynów. Takie to mamy problemy pierwszego świata. Innym problemem pierwszego świata jest to, co zrobić z nadmiarem wolnego czasu, dlatego prokrastynatorium mam wam do zaproponowania.
Jej!
A dzisiaj trochę o zwierzątkach w prokrastynatorium, mianowicie chcę wam zaproponować przynajmniej rzucenie okiem na stronę, która umożliwia śledzenie zaczipowanych rekinów. Zaczipowanych oczywiście w ramach badań naukowych. I nie wiem dlaczego, ale mam tu ochotę na żart ze szczepionki, więc może się przed tym powstrzymajmy i po prostu zakończmy stwierdzeniem, że jak zwykle linki znajdziecie w opisie. W szczepionkach nie ma chipów. To tak, żeby nikt nie wyrwał tego z kontekstu. Boże, dlaczego ja to muszę mówić?
Jej!
I to tyle. Jeżeli ktoś chciałby zapytać, a co z równomiernie odgrzanymi ziemniaczkami, to nie mam dobrych wieści. W ciałach stałych konwekcja nie zachodzi, a więc to podejście, które pozwala być może zagotować wodę na herbatę w kuchence mikrofalowej, nie sprawdzi się przy odgrzewaniu niedzielnego obiadu. No. To jak mówię, problemy pierwszego świata można rozwiązywać na wiele różnych sposobów. Kto wie, może niedługo każdy z nas będzie miał takie szklanki do parzenia herbaty w mikrofali. A póki co przypominam o linkach w opisie. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, do zostania patronem i mówię jak zwykle. Do zobaczenia, do usłyszenia.